Więc tak się ma. To Gnomek. I pokażę dzisiaj, jak zrobić własne intro w programie Blender. Więc odpalamy naszego Blendera. No raczej odpalamy ten plik, który będzie w opisie, czyli dwadzieścia T H Century Fox. I dodatkowo mam jeszcze plik muzyczny. Wiecie, ten dźwięk z Century Fox na pewno znacie. I sorry, że ja mam takie lagi, ale ja teraz renderuję ten projekt, jak widzicie. Efekt jest fajny. Pokażę, jak zrobić podobne. Tylko że już nie chcę grzebać na tamtym projekcie, bo mogę zepsuć w trakcie robienia. No lol, odpalaj się. Dobra. Jak widzicie, mamy te Century Fox. Więc klikamy na T H na przykład. Klikamy Tab, żeby było Edit Mode. Albo klikamy prawym i dajemy Edit Mode. Mam error, super. Dobra, i wpisujemy naszą nazwę. No, na przykład Gnomek dwa tysiące jeden. I teraz y, klikam znowu Tab. Jak widzicie, efekt jest dosyć fajny. Wziąłem trochę długo nazwę, więc to może trochę lepiej pójść. O, najlepiej zrobić potem, to, potem sobie tak. Oj, kurczę, lagło. Więc klikam potem G. Przesuwam trochę naprzód, żeby było ładniej. Odrobinkę tak. Potem klikamy na Century. Zmieniamy. Yy, drukowanymi literami. Znowu zmniejszamy.
Klikamy teraz na Fox. Prawym guzikiem myszy. I tu możemy na przykład wpisać W W, oj, drukowanymi, w kropka youtube, no tak, slash user, chyba user, nie wiem czy user. Dobra, dupa, to tam sobie sprawdźcie. Gnomek dwa tysiące jeden kropka com. I teraz musimy kliknąć S. Najpierw Tab, potem S. Teraz klikamy G. I dajemy trochę wyżej. No i dajemy tu. Niżej. Idziemy aż tu do wyjścia. Wybieramy po, y, y, tego, y, tego A V R A F. Potem klikamy tu. Najlepiej sobie coś na pulpicie. Podaję nazwę. Na przykład intro. Oj. Intro. Kurde. Intro. Ja, dobra. Y, dupa, dobra. Może być tak. Y, potem wybieramy render presets na siedemset dwadzieścia p. I w końcu dajemy animation. To się strasznie będzie długo renderowało, około sześciu do pięciu godzin, zależy jaki mamy komputer. Ja mam laptopa, więc tak na nockę zostawiam. Dajemy animation i zaczyna nam się renderować. I najlepiej już tam nic nie ruszać i nie klikać, bo potem będzie źle. Tak, a muzyczkę można dodać w A V S Video Editor, Sony Vegas, Cinema cztery D i tym podobnym programie. No nie, na przykład Camtasia Studio. Używam, używam A V S Video Editor, tego darmowego. No, no to na tyle. Narka.